Ja nie tylko pofarbowałam trochę włosy, ale też zrobiłam grzywkę. Ty, ty, elo, elo, pięć, dwa, zero. Nie zgadniecie co. Idę sobie, idę, a tu proszę bardzo. Czekajcie, nie wiem jak to nagrać, czekaj. Piękne drzewo. Proszę bardzo. Jak się chce, to można. Słuchajcie, sprawa jest taka. Cicho! Nagrywam samotnie. Sprawa jest taka, iż dzisiaj do gry wkracza, powraca Pamelka Pranksterka. Mam małą akcję dla Mateusza. Jak wiecie, cicho! Przyszła wiosna, jest to czas zmian. Wszystkie dziewczyny chcą mieć nowe włosy, nowe fryzury. Ja Mateuszowi narzekam już od jakiegoś czasu, że potrzebuję właśnie takich zmian. On y, jest jak najbardziej za, bo to jest bardzo otwarty chłopak. <laughs> Tylko słuchajcie, jego propozycją było to, żebym ja pofarbowała się, uwaga, werble na siwo. Czemu na siwo? Nie wiem. <laughs> Ale pomyślałam, że mogę mu zrobić... Minuta ciszy dla przejeżdżających samochodów. Ale pomyślałam, że druga minuta ciszy. Nie no, jednak wracam pod to różowe drzewo, bo tam było ciszej. Siema, mogę tu postać? Dzięki. Oh, okej. Pomyślałam, że zrobię mu pranka, kupię siwą perukę i zobaczę, jaka jest jego reakcja, bo on chyba nie zdaje sobie sprawy, jak ja bym wyglądała w siwych włosach. To jest gdzieś tam w jego wyobrażeniach jakieś tylko piękne. Także no, co ja tu mam, co ja tu mam? Woo, woo, woo. Jest, są to siwe włoski. Właśnie odebrałam je z poczty. <laughs> No nic, idę do domu. Zaraz opowiem wam więcej, pokażę więcej. Kręcimy! Let's get it on! Jaj! Myszko, nie uciekaj! Nie! Nie uciekaj, chodź tu, chodź tu. Bye! Czemu ty uciekłeś, misiu? Misiu, to mamusia, kotku. O Boże, zsikał się. Nie!
Ach. Dobra, kryzys został zażegnany. O, a by the way, może Koralek pokażesz, jak ostatnio tatuś mi zrobił. Może nie pranka, bardziej niespodziankę. Proszę bardzo, nowe wnętrze. <laughs> Czyli zmiany na wiosnę są potrzebne. Wróciłam raz do domu i tadam! Taki nowy wystrój stanął przed moimi oczami. W sumie Mateusz to nagrywał, więc mogę teraz gdzieś odzyskać ten materiał i puszczam.
Nie wiem czemu, ale mam coś takiego, że jak Pamela wychodzi, to ja lubię trochę narozrabiać w domu. I kolejny raz wpadłem na świetny, genialny, może trochę głupi pomysł, żeby przemeblować, żeby zrobić coś nowego, bo zawsze, ale to zawsze, pewnie też to znacie, gdy wracacie z wyjazdu, z jakiejś podróży, jest taka chwilowa energia, a później jakby czegoś brakuje, tak człowiek chciałby te zmiany mieć cały czas, cały czas coś nowego. No i ja teraz ustawiłem trochę inaczej sofę, dobra, jeszcze nie posprzątałem, prawdopodobnie pokażę wam, jak posprzątam, bo to trochę wstyd. Koral, podoba ci się to miejsce nowe? Co? Co sądzisz?
Nie rozumiem tylko, dlaczego moja kość leży tutaj. Ona leżała gdzie indziej. Mógłbyś ją odłożyć na miejsce?
Nie no, Koral, to nie jest tak, że jakby ona tutaj będzie leżała, ja zaraz posprzątam, obiecuję i będziesz miał dalej swoje miejsce. Nawet wymyśliłem, że mógłbyś usiąść tam na, na sofie i sobie szczekać do innych psów. Co ty na to?
No nie wiem. Nie widzę tutaj za dobrego przejścia. No zobacz, no jak ja się tam zmieszczę, jak ja tam przejdę? Będę musiał wskakiwać za każdym razem. Co ty mi trening robisz? Gościu.
Zaraz coś wymyślimy. Wow, widzę, że jednak prezesowi się podoba. Znaczy już trochę ogarnąłem. No jeszcze do posprzątania, ale zrobiłem mu takie wejście po sofce. Tu trochę, wiecie, higienizacji. O ile jest takie słowo. I dojście do okna, że mógł sobie poszczekać z innymi pieskami. Eee, let's go!
Co to jest? No, to taką niespodziankę zrobił mi Mateusz, ale moja będzie dużo lepsza. Czemu ty musisz wszystko jeść, Koraleks? Czas na telefon do przyjaciela. Powiem, że jestem u fryzjera i trochę nie wiem, czy powinna mieć te zmiany, czy nie. Mateusz jest na treningu, więc na pewno nie będzie zadowolony, <laughs> że dzwonię. Dobra.
Halo? Halo, halo? Yy, słuchaj, bo ja jestem u tego fryzjera i tutaj pani mówi, że możemy dokonać diametralnych zmian i ja nie wiem, czy na to się zdecydować ostatecznie, czy nie, bo...
Coś mi przerywa. Co? Zmiany? To na głowie.
No tak, na głowie, no u fryzjera to na głowie chyba. No ale nie wiem, czy, czy ryzykować, czy nie.
Rób, jasne. Rób. Nie no, zmiany są fajne, zmiany są fajne. Dobra, rób, ja muszę kończyć.
Zmiany są fajne. Ale, ale Mateusz.
A jaki kolor?
No właśnie nie powiem ci, może... Może to będzie dla ciebie niespodzianka.
O, no dobra. To super. <laughs> Dobra, siema, pa.
No pa. Tak, tak średnio zainteresowany <laughs> powiedziałabym.
Średnio bym powiedział, tak?
A ty, Koral, co sądzisz? Co ty sądzisz? Powiedz. Siwe włosy powinnam mieć? Zobacz, fajne. Byś mnie kochał dalej? Bym była twoją mamusią? Ukochaną? Dobra. Najpierw trzeba nałożyć czepek. The fuck? Ach, jakbym jakiś włam miała robić. Okej, rewelacja. Beauty clean. Włosy. Pomożesz mi, Koral? Dawaj, dawaj, dawaj. O! O Boże, co my tutaj mamy? Czekajcie, bo na razie wyglądam jak Gandalf szary. Muszę to ogarnąć. Nie! Nie, no nie. Teraz wyglądam jak jakiś taki elf, czyli nadal gram we Władcy Pierścieni. To nie, nie, nie wiem, jaki chłopak by się na to nabrał. To chyba raczej nie zadziała. Ale by the way, zawsze chciałam sprawdzić, jakbym wyglądała w takiej grzyweczce. Teraz już wiem. Źle. Muszę to ogarnąć jakimiś umiejętnościami fryzjerskimi. Nie ma. Może ja to podetnę? Nie wiem. Co wy byście zrobili na moim miejscu? Podcinać? Piszcie w komentarzu podciąć czy nie podciąć. Kto chce podciąć, łapka w górę. Kto nie podciąć? Po prostu piszę nie podciąć.
Okej.
Nie, chyba nie podcinam, nie. Może być tylko gorzej. Dobra, wiem co zrobię. Uliżę to sobie bardziej żelem. Może wtedy będzie taka mokra włożka. <laughs> Ale jaja. Ja nie wiem. Dobra, powiem wam, że ten żel i ulizywanie trochę dało. Jeszcze sobie wymyśliłam, że zrobię takie coś, że to jest niby już taka fryzura. I ten efekt już może być bardziej przekonywujący. No dobra. Myślę, że jakoś to będzie. Teraz się tylko dowiemy, kiedy nasz zainteresowany będzie w domu. Cześć, Koraluś. Podoba mi ci się? Kochasz mnie? Zawsze mogę na niego liczyć. O! Czekajcie, Mateusz odpisał. trzydzieści minut. Otwarte jest!
Czemu drzwi otwarte zostawiasz?
Otwarte.
Nie do buzi.
Mateusz, bo uważaj, czekaj, nie wchodź.
Co?
Bo to jest specjalny moment, bo ja nie tylko pofarbowałam trochę włosy, ale też zrobiłam grzywkę.
Co? Chodź, Kora, mama ma specjalny moment.
No.
Jeden który po buzi.
Jezu, co ty masz na oczach?
Jezu, co ty masz tak głowie? Co? Ja! Matko Boska. Co to? Znaczy, babciu Józefino, wspaniała.
Jak ci się podoba? Zawsze mówiłaś, że lubisz siwe.
Nie no, wspaniale, ale człowieka nie poznaję.
Czekajcie, ja założę...
Nie, ty w ogóle ja cię najbardziej szanuję za ustawienie kamery tak profesjonalnie.
Proszę, prezentacja.
Dobra, nie, wracam, wracam.
Staram się, jestem youtuberką.
Co ty masz na głowie?
Proszę bardzo. I jak mi w siwy?
Pięknie. Ej, naprawdę pięknie, no. Tak, wyglądasz jak elficzka. Jak z jakiejś gry. Chodź, Kora.
Koralowi bardzo się podobało.
No, poczułem żel jakiś do włosów.
No, żelowane są i po zabiegu.
Ej, nie no, wspaniale! Wow!
Będziesz chciał taką dziewczynę?
Naprawdę, jestem w takim szoku trochę. No ja lubię takie zwierzę, jesteś zwariowana.
To ciekawe.
Jezus. Czym ja zasłużyłam na takiego tolerancyjnego narzeczonego?
No ale no, ja wiesz, ja mam dredziki, mam jakieś tatuaże, coś mi się podoba, jak wiesz, jest coś innego. Ciekawe. Każda zmiana jest dobra.
To dziękuję.
W ogóle byłem w firmie i takie okularki, nie wiem, co sądzicie?
Właśnie w ogóle co to ma być? Ja tutaj siwe włosy, grzywki, coś tam, ty wchodzisz i zaskakujesz mnie jeszcze bardziej jakimiś okularami do spawania i zmieniłeś zawód?
No bo ja tak... No bo zajechałem i pomyślałem, że kurczę, może ci...
O!
Może ci pokażę, może fajne oksy, żeby zrobić.
No wariator?
No, co sądzicie?
Siwe włosy, okulary spawacza, wszystko jedno.
Piszcie w komentarzu.
Ale no niestety ma to już... Jestem starą Pamelą. <laughs> Jezu, jak to teraz strasznie wygląda. Naprawdę się nie skapnąłeś, że to jest peruka? Czy ty tak chciałeś, żebym, żeby mi miło było?
Nie. Co?
Jezus!
Co?
Faceci są naprawdę nieogarani, to jest niemożliwe.
Co? Przecież to wyglądało totalnie. To wyglądało totalnie.
Ale to było, to źle wyglądało, ja się stara, to wyglądało jeszcze sto razy gorzej. Sami mi powiedzcie. O Boże. Nażelowałam to, pocięłam. Już nie wiedziałam, co zrobić, ale no byłam przekonana, że on na początku powiesz haha, a potem what the fuck, ale serio, Mateusz?
Jestem taki żałosny?
Jesteś bardzo łatwowierny.
Ja byłem przekonany, Pamela, że ty masz po prostu świeżą fryzurę, ale tak nażelowaną, wiesz. No nie pomyślałbym.
No szok.
Ja.
Koral? Koral od początku wiedział.
Ty, ale wie... Kurde. Ja się teraz czuję jak taki typowy gościu, który wiesz, w ogóle patrzy, fajnie wygląda? Wspaniale, kochanie. A nie widzisz, że jestem łysa? Wiesz, ja... Nie zauważyłem, no tak podstawowa rzecz, no nie wierzę w to. Jak ja wygląda? Uwierzyłabyś? Powiedziałabyś, że to są moje prawdziwe?
Pokaż się.
Tak, mam teraz dredy z tyłu.
Ty no? No uwierzyłam. <laughs> Masakra.
Ej, ej, ej. No kozacko. Znaczy, ej, ja zrobię w tym jakiś trik szybko.
Jaki trik.
No nie wiem, piszcie w komentarzach.
I wyglądasz jak Wiedźmin, Wiedźma albo Gandalf szary.
Idę koraluś.
<laughs>
Ale tak pomyślałem, że trochę będę szary. Wiesz, gadasz, nie skakać.
Pozdrawiamy Gandalfa. Yo.
Trzymaj korale, bo nie chciałbym mu zrobić krzywdy taką, jaką on mi robi.
Moja mysz. To jest nasz mały Gandalf brązowy. O, robisz coś?
Dobra, co mam zrobić? No ja robię.
No coś na zakończenie odcinka, coś hucznego! Na zakończenie odcinka Pamelka Pranksterka wróciła!
Jestem drewnem. Tak! Cieszę się, że wróciła!
Cieszę się, że wróciłam, powiedziałeś?
Cieszę się, że wróciła.
<laughs>
Cieszę się, że wróciłam. Ja wiedźma.
Zrób mi huczne zakończenie.
Nie, nie wiem, czy mi włosy nie wycinam.
Kmieciu.
Ej, on się lepiej bawi niż ja. Naprawdę, to polecam dziewczyny, jeśli chcecie umilić czas swoim mężczyznom, kupcie perukę, zróbcie mu niespodziankę, a potem będzie miał świetną zabawę, no naprawdę.
Nig- nigdy nie miałem tak długich włosów.
Mateusz, zakończenie, do widzenia. Bye, bajo.
No i świetnie się bawię. Raz, duły! Jezu, jak ja cię szanuję za tego pranka. Jesteś kozakiem.
Raczej.